Cześć, witam Was bardzo serdecznie siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i dzisiaj zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Od razu mówię, że ta miniaturka, że Bitcoin będzie za dolara, to jest tylko taki żarcik z tego względu, że dzisiaj już na YouTubie wszędzie widziałem miniaturki, że Bitcoin za dziesięć tysięcy, za dwanaście, za piętnaście tysięcy, więc żeby uciąć wszystkie te spekulacje, ja dałem najniższą praktycznie cenę, czyli za dolara. No oczywiście się to nie sprawdzi, ale dzisiaj zobaczymy, gdzie możemy tutaj jeszcze przed następną hossą zalecieć. Ale zanim przeanalizujemy sobie Bitcoina, gdzie zaczynały nam się na razie delikatne spadki, które mnie akurat bardzo ucieszyły. No to o czym dzisiaj będziemy mówić? Oczywiście o Bitcoinie, oczywiście Ether, wlecą jeszcze cztery kryptowaluty, zajrzymy sobie do indeksów, zobaczymy do złota, zobaczymy do indeksu dolara amerykańskiego, który bardzo fajnie odbił i też nam pomaga w tych spadkach dodatkowo. Zerkniemy sobie na order book od Maximusa, zobaczymy sobie na wykresy ProChart, co tutaj się ciekawego dzieje, a dzieje się. No i zobaczmy sobie oczywiście na Twittera, ponieważ w niedzielę po raz drugi już Mikołaj był najbliżej. Dwa razy z rzędu udało mu się wytypować cenę Bitcoina, z czego mu serdecznie gratuluję. Dodatkowo e, oczywiście wleciały do mnie na Twittera informacje tutaj o wydarzeniach w krypto e, oraz tutaj najważniejsze wydarzenia ekonomiczne, które mamy w tym tygodniu, więc możecie sobie tam wbić. Oczywiście na Discordzie to samo wszystko jest zamieszczone dla patronów. Tutaj opisywałem, że mogą wystąpić te spadki z tego względu, że tutaj dosyć dużo bitcoinów wpływało przez ostatnie godziny na giełdy. To też było poruszane u nas na Discordzie. Wejście z niedzieli nasze discordowe na B N X, które aktualnie ponad już sto sześćdziesiąt procent zysku przy dźwigni razy dwadzieścia. No i moja tutaj pozycja, którą przed chwilą wrzuciłem, gdzie tutaj praktycznie dwa dni temu jeszcze było minus siedem tysięcy dwieście dolarów, a aktualnie już ponad sześć tysięcy zysku, więc te spadki, które aktualnie delikatne są na Bitcoinie, bardzo mnie akurat ucieszyły. Ja już co prawda założyłem tutaj stop lossa kroczącego, który aktualnie ma zasięg do mojej pozycji wejścia, czyli do trzydziestu tysięcy, więc zobaczymy, ile da radę ugrać. Ja po cichu twierdzę, że do trzydziestu możemy teraz tak szybko nie wrócić, ale zobaczymy sobie, jak to ma tutaj z naszymi wszystkimi liniami. Może zobaczmy sobie teraz, przybliżmy, no i widzimy, że tutaj cena już nam znowu przez, przed tą czerwoną linią troszkę wyhamowała. Jednak ja bym tutaj jeszcze broni nie składał. Co prawda tutaj dwadzieścia dziewięć tysięcy będzie dosyć mocnym poziomem, ale może ja jeszcze wyłączę tutaj te rysunki. No i tak na pustym wykresie powiem Wam, jak ja to widzę. Ja tutaj po cichu czekam jeszcze na dwadzieścia tysięcy, ale dopóki nie przebijemy tutaj tych dołków, które są aktualnie na dwadzieścia sześć tysięcy sześćset, no to tu będzie najmocniejsze miejsce właśnie do odbicia przy ewentualnym tym zjeździe, który tutaj akurat teraz ma miejsce. Jakbyśmy przebili tutaj tą pozycję dwadzieścia sześć tysięcy sześćset, no to myślę, że to już jest otwarta droga tutaj do okolic dwudziestu tysięcy. No i tam wtedy rozegra się sytuacja, że możemy po prostu zejść jeszcze niżej, na co ja po cichu bardzo liczę. A jeżeli te spadki, które teraz mają miejsce, zaczną tutaj nam mocno hamować już na dwadzieścia dziewięć tysięcy, bo na razie to myślę, że to jest tylko początek taki, jeżeli to nam zacznie hamować na dwadzieścia dziewięć tysięcy lub tutaj zacznie już odbijać na dwadzieścia osiem tysięcy pięćset, no to tutaj możemy mieć jeszcze jedno podejście nawet pod trzydzieści jeden tysięcy sześćset, stąd ten właśnie mój stop loss, który jest aktualnie w okolicach pozycji wejścia, ponieważ tutaj rozważam, że może być jeszcze próba jednej podbitki do góry, ale jeżeli indeksy się fajnie ułożą, jeżeli indeks dolara, teraz sobie zerknijmy na niego, który bardzo fajnie tutaj odbija, bo był już praktycznie poniżej stu jeden dolarów, aktualnie ponad sto dwa dolary. Jeżeli tu będzie chciał w tym tygodniu iść do tego oporu w okolicach sto trzy dolary i wyżej, no to tutaj naprawdę to może Wam fajnie pomóc przy tych shortach. Jeżeli tutaj faktycznie by teraz spróbował zawrócić, no to może być znowu próba właśnie ataku na Bitcoinie powyżej trzydziestu jeden tysięcy. No i tutaj będzie ciekawa sytuacja właśnie w okolicach stu, sto dwa i pół tak dolara, bo jeżeli przebijemy tutaj ten szczyt, który był ostatnio właśnie dziesiątego kwietnia, no to wtedy mogę się nastawiać już tutaj na ten opór, no i ewentualne spadki właśnie jeszcze na Bitcoinie. Jeżeli będzie chciał nam odbić tutaj w okolicach stu dwóch i pół dolara, żeby nie wybić tego szczytu, no to może nam tutaj dosyć mocno jeszcze indeks dolara spaść.
Teraz warto jeszcze, zanim sobie zobaczymy do wskaźników od Maximusa, zobaczyć na dominację na Bitcoinie, która również bardzo mocno spada. Tutaj doleciliśmy powyżej czterdziestu dziewięciu procent i aktualnie już przebijamy ten dołek, który był tutaj piątego kwietnia. No i prawdopodobnie będziemy chcieli lecieć jeszcze niżej. To może właśnie wróżyć, że będą dalsze spadki właśnie na Bitcoinie, ale niektóre alty będą zyskiwać, choćby tak jak dzisiaj zyskuje AVAX, którego sobie za chwilę też zobaczymy. Więc tutaj trzeba też mieć tutaj na oku, co się aktualnie na dominacji Bitcoina wyprawia. Teraz zobaczmy sobie do wskaźników od Maximusa, zobaczmy sobie order book. No i powiem Wam, że wygląda całkiem tutaj normalnie. Co prawda po strefie zakupowej jest troszkę więcej tych zleceń, ale to jest całkowicie normalne przy tych delikatnych spadkach, które teraz są. Ale zobaczmy sobie wykresy ProCharts, które tutaj praktycznie od dwóch dni tutaj analizuję dla patronów. No i warto zwrócić uwagę, że po pierwsze portfele długoterminowe zaczynają nam się też wyprzedawać cały czas. Teraz aktualnie traderzy przeszli nam na shorty, ale byli cały czas na longach, co mnie też bardzo akurat dziwiło, z tego względu, że tutaj stablecoiny ubywały praktycznie z godziny na godzinę, a bitcoiny na giełdach rosły. Czyli tutaj widzicie aktualnie przy tym poziomie, gdzie mieliśmy dużo więcej bitcoinów od stablecoinów, nam tutaj podczas sprzedaży bardzo szybko cena zaczęła spadać. I aktualnie, co ciekawe, rezerwy bitcoinów cały czas rosną. Ok, tutaj stablecoiny również nam rosną, no ale możemy mieć tutaj po pierwsze chęć zakupu altów, a po drugie może ktoś szykować się na jeszcze głębsze dołki, dlatego już zaczyna wpłacać stable na giełdy. Więc tutaj warto mieć to też na uwadze i warto też zwrócić uwagę, że tutaj wskaźnik C B R coraz bardziej nam się świeci na niebiesko, czyli coraz bardziej tutaj instytucje zaczynają interesować się i kupować bitcoiny, więc ulica się trochę już wystraszyła, no i przestają kupować przy tych spadkach. I teraz taka przydała się śnieżna kula, która po prostu dosyć mocno popchnęła te spadki jeszcze dalej, bo w aktualnej sytuacji na Bitcoinie teraz znajdujemy się w bardzo ważnym momencie, tutaj przy tej czerwonej linii gdzie dopóki tego nie przebijemy, no to cały czas jeszcze jest możliwość tutaj wybicia powyżej trzydziestu jeden tysięcy. Owszem, przy ewentualnej podbitce będzie nam cena tutaj reagowała na trzydzieści tysięcy, gdzie widzieliśmy już tutaj dzisiaj w nocy, gdzie po tym spadku do okolic właśnie dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset cena delikatnie wróciła, ale tutaj idealnie nam przetestowała wręcz książkowo ten poziom, no i spadliśmy w dół. Więc bardzo ciekawa tutaj sytuacja. No i fajnie by było, gdybyśmy przebili teraz te dwadzieścia dziewięć tysięcy. No ale zobaczymy, jak tutaj sytuacja się dalej ułoży. A my lecimy dalej. Zobaczmy sobie Ethereum, które aktualnie dwa tysiące siedemdziesiąt trzy dolary. No i tutaj nie ma aż takich fajnych spadków, jak to ma miejsce na Bitcoinie. I tutaj stracił co prawda troszkę, ale nie aż tyle co Bitcoin. No i tutaj warto pamiętać o tym poziomie dwa tysiące dwadzieścia cztery, gdzie tutaj cena pewnie nam będzie jakoś fajnie odbijać. A my lecimy dalej bez zbędnego przeciągania. Zobaczmy sobie teraz AVAX, który właśnie odwrotnie do tego, co robi nam Bitcoin, zaczął trochę wzbijać się do góry. Tutaj przez dłuższy okres czasu AVAX walczył nam z poziomem osiemnastu i pół dolara, gdzie wielokrotnie nam tutaj odbijał, ale w tym momencie, kiedy trzynastego kwietnia przebiliśmy ten poziom i przetestowaliśmy go bardzo fajnie, to strzelił dosyć mocno do góry i już tutaj praktycznie był i to dosyć ładnie powyżej dwudziestu jeden dolarów, trochę teraz spadł, no i osiem centów brakuje tutaj do dwudziestu jeden dolarów, ale tutaj warto mieć na uwadze te dwa poziomy, one są dosyć blisko siebie. Ten opór pierwszy na dwadzieścia dwa dolary i później dwadzieścia dwa dolary i czterdzieści siedem centów. I tutaj te dwa poziomy myślę, że będą dosyć fajnym tutaj poziomem do zatrzymania ewentualnych wzrostów, więc tutaj czekam cały czas na tą podbitkę właśnie do tego miejsca. Teraz zobaczmy sobie Litecoina, który też bardzo się technicznie zachował po przebiciu właśnie tych dziewięćdziesięciu siedmiu dolarów i sześćdziesięciu dziewięciu centów. Poleciał dosyć mocno, bo aż powyżej stu dwóch dolarów. No i wrócił nam z powrotem właśnie na tą czerwoną linię, gdzie się już dwukrotnie od niej odbił. No i tutaj, gdyby nie to, że Bitcoin, Bitcoin trochę nam dzisiaj spadł, no to pewnie byśmy polecieli spokojnie powyżej stu pięciu, stu sześciu dolarów, więc tutaj też bardzo ciekawa sytuacja akurat na Litecoinie. Teraz zobaczmy sobie coina audio, do którego dawno dosyć nie zaglądaliśmy.
A coin ten dosyć mocno nam dzisiaj strzelił. Już wam mówię, strzelił aż o ponad sześćdziesiąt procent, więc bardzo fajny wystrzał. Więc też dostał delikatną odklejkę od Bitcoina. No i poleciał nam tutaj powyżej pięćdziesięciu trzech centów. Teraz co prawda bardzo szybko wrócił, no i troszkę tutaj przetestował po pierwsze ten opór na czterdzieści jeden centów, no i dwukrotnie się znowu od niego odbił. No i wszystko wskazuje na to, że zaraz spadniemy znowu w okolice trzydziestu trzech centów. Ale ja akurat takie coiny bardzo lubię, które tak strzelają co jakiś czas. Można na spocie sobie nawet bardzo fajny zysk tutaj wypracować, tylko trzeba być dosyć mocno tutaj cierpliwym i nie sprzedawać tak praktycznie co chwilę. My, prawda, mamy tam na Discordzie specjalną zakładkę z takimi coinami, więc tam można sobie przejrzeć wszystkie coiny, które tak właśnie fajnie strzelają. No i ostatnia kryptowaluta na dzisiaj, czyli E R G, które tutaj bardzo mocno się fajnie technicznie, technicznie zachowało. Po pierwsze nam tutaj czternastego kwietnia odbiło od pierwszego oporu na dolar dziewięćdziesiąt dwa. Dostaliśmy spadek w dół, potem przebicie. Poleciliśmy od razu do drugiego oporu na dwa trzydzieści jeden. Tutaj delikatna konsolidacja z dosyć mocnymi ruchami. No i teraz aktualnie pewnie za sprawą też Bitcoina cenę nam trochę tutaj ściągnęło właśnie poniżej tego pierwszego oporu na dolar dziewięćdziesiąt dwa. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy mieli próbę tutaj zejścia jeszcze w dół. I ostatnim takim bastionem, gdzie cena mogłaby faktycznie zawrócić, to okolice dolara i siedemdziesięciu sześciu centów. Jeżeli tutaj cena nie zawróci, no to myślę, że możemy spodziewać się za jedno ergo w okolicach dolar i czterdzieści centów. Teraz lecimy zobaczyć sobie, co tam ciekawego w indeksach. One dzisiaj fajnie wystartowały, bo do góry i myślę, że za chwilę będą próbowały chociażby indeks S P pięćset zawrócić w okolicach cztery tysiące sto sześćdziesięciu czterech dolarów. Więc tutaj liczę na tą zawrotkę, no i przebicie tej strefy, no i później jazdę już tutaj do okolic białej linii w okolicach trzech tysięcy dziewięćset dwunastu dolarów. Teraz indeks Dow Jones, który też troszkę wystartował do góry, ale on już jakby chciał zawracać i ja bym tutaj raczej nie liczył, że doleci do okolic trzydziestu czterech dwieście osiemdziesiąt siedem dolarów, tylko że już będzie próbował zawracać. A co ciekawego, DAX, DAX tutaj dużo słabiej, aktualnie piętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć euro. No i fajnie by było, gdyby on też spróbował tutaj zlecieć w dół. Więc ja tutaj z chęcią się będę na indeksach przyglądał, co ciekawego się będzie działo. A teraz zobaczmy sobie złoto, gdzie nie udało mi się wejść. Bardzo tego żałuję. Miałem shorta na dwa, dwa tysiące pięćdziesiąt dolarów. No a cena zawróciła nam całego dolara bliżej i dokładnie na dwa tysiące czterdzieści dziewięć dolarów, a aktualnie już poniżej dwóch tysięcy dolarów, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. No i myślę, że za chwilę to będzie kwestia czasu, aż doleci do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć dolarów. I tu bym spodziewał się bardziej jakiejś e, mocniejszej reakcji. E, trochę żałuję tego wejścia, no ale trudno. Myślę, że jeszcze e, nam tutaj cena spokojnie w te okolice doleci jeszcze chociażby w tym roku. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i słyszymy się oczywiście jutro, a już niedługo na kanał wleci filmik o aplikacji MEXC Global, gdzie już serdecznie Was zapraszam na ten filmik. Myślę, że może w sobotę albo w niedzielę będzie na kanale. Dziękuję, do usłyszenia i wbijajcie do mnie na Twittera w wolnej chwili. Hej!